Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy biały biszkopt. Potrzebować będziemy szklankę białek, szczyptę soli, szklankę cukru, 1,5 szklanki mąki pszennej, 3 łyżki oleju i 1,5 łyżeczki proszku do pieczenia. Białka z cukrem ubijamy na sztywno. Białka już mamy ubite. Teraz dolewamy olej i będziemy dosypywać proszek z mąką do pieczenia. I takimi ruchami półokrągłymi należy ciasto wymieszać. Najlepiej jak mąkę z proszkiem przesiejemy przez siteczko. Będzie biszkopt biały bardziej puszysty. Takimi ruchami półokrągłymi należy mieszać. Tortownicę o średnicy 25 cm mam wyłożoną papierem do pieczenia i biszkopt będziemy piekli w 170 stopniach około 40 minut. Ja zawsze mówię do suchego patyczka. Ciasto należy wyrównać i wkładamy do piekarnika. I tak przygotowany biały biszkopt wędruje do piekarnika.
I tak oto biały biszkopt mamy upieczony. Pozostawiamy do ostudzenia. Możemy go przełożyć bitą śmietaną, dżemem, powidłami, galaretką. Biały biszkopt jest fantastyczny. Możemy zrobić go jako wkładkę do tortu. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę, jak również zapraszam na mojego bloga www.przepismamy.pl. Biszkopt pozostawiamy do ostudzenia.